Cześć, z tej strony Denis. Zapomniałem wyłączyć, zamknąć drzwi. Zapraszam na recenzję takiego ładnego, skórzanego, eleganckiego paska dla zegarka Apple Watch. Partnerem tego odcinka jest firma NOMAD, która produkuje właśnie takie różne skórzane gadżety. Na moim kanale znajdziecie również kilka innych filmów odnośnie skórzanych akcesoriów firmy NOMAD, m.in. skórzane etui na iPhone'a 11 Pro czy skórzane etui na AirPods, a tymczasem jedziemy z recenzją tego paska. Jeżeli oglądaliście moje poprzednie filmy z recenzjami właśnie produktów od firmy NOMAD, to zauważyliście pewnie, że przychodzą w takich srebrnych, eleganckich pudełkach i od razu po otworzeniu magnetycznego boku mamy tutaj sam pasek, nic więcej oraz informacja o tym, że to jest skóra. Tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, jest to skóra wegańska. I z tyłu mamy informację o tym pasku oraz o tym, że jest właśnie wykonany ze skóry oraz metalowe części są wykonane ze stali nierdzewnej. Po otworzeniu mamy pasek, który trzyma się pudełka dwoma gumkami. Wyciągamy go szybko i mamy tutaj dwie części, które przypinamy do Apple Watcha i pod spodem mamy również informację, że jest to skóra wyprodukowana w Chicago przez firmę, która jest na rynku już od 1905 roku. Mój Apple Watch to seria piąta, 44 mm, tak jak ten pasek, i jest w kolorze srebrnym, więc to aluminium srebrne nie bardzo łączy się z tą stalą nierdzewną. Znacznie lepiej ten pasek pasowałby do wersji stalowej, ale nie ma tragedii, wpinamy sobie pasek, wchodzi bardzo ciasno, jest bardzo tutaj dobrze wszystko dopasowane, także trzeba troszkę siły więcej włożyć niż przy innych paskach. I po wpięciu klipsów w zegarek zakładamy go na rękę. Jest to klasyczny pasek, więc przewlekamy skórę przez metalową sprzączkę, wkładamy w dwie skórzane sprzączki. Powiem szczerze, że pasek prezentuje się całkiem nieźle. Oczywiście pachnie jak skóra. Na pewno wygląda bardziej elegancko niż inne moje paski, bo ja na co dzień noszę te Apple'owe Sport Loopy na rzepę, gdzieś tutaj go mam. O, Sport Loop, który jest na rzepę, Velcro, więc w porównaniu z tym paskiem ten skórzany pasek jest klasę wyżej. Możemy go ubrać na jakieś lepsze okazje. Raczej nie na siłownię, bo nie jest on oddychający. Już tutaj czuję, że jest mi ciepło w ten nadgarstek. Zdecydowanie na siłownię polecam takie właśnie materiałowe, przepuszczające paski lub ten oryginalny Nike, który ma dużo dziurek. Ale właśnie ten skórzany od NOMAD myślę, że będzie dobry gdzieś na jakieś formalne wyjścia lub na spotkania biznesowe, nie wiem, sami zdecydujecie. Na stronie producenta kosztuje $70. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jakie wy paski nosicie przy swoich Apple Watchach. Zobaczcie kilka innych moich filmów, które zrobiłem wspólnie z NOMAD właśnie o skórzanych akcesoriach do gadżetów, między innymi właśnie do AirPods na przykład. Jeżeli podobała Ci się ta recenzja, to koniecznie daj przy filmie łapkę w górę, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to koniecznie zostaw suba, zostań na dłużej i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, cześć!